Ci troviamo nella sala ducale, la sala ducale adiacente alla sala regia e poi alla Cappella Sistina.
Znajdujemy się w sali książęcej. Obok mamy salę królewską i kaplicę sykstyńską.
Questo è un momento un po' particolare per questa sala, un momento un po' particolare per la vita di Giovanni Paolo secondo, perché tanti momenti il protocollo esiste e non esiste.
Opowiem o szczególnej chwili w tym miejscu. Chwili szczególnej w życiu Jana Pawła drugiego. Wiele rzeczy działo się tutaj poza protokołem.
Santo Padre Giovanni Paolo secondo chiede di festeggiare con i suoi confratelli elettori, signori cardinali.
Ojciec Święty Jan Paweł drugi zaprosił elektorów, kardynałów, aby z nim świętowali wybór na papieża.
Bene, il giorno dopo l'elezione di Paolo,
Kiedy nowo wybrany papież przechodził od jednego do drugiego kardynałów, którzy jedli kolację, w pewnym momencie zbliżył się do swojego przyjaciela, kardynała Krolla z Filadelfii i szepnął mu do ucha: zaśpiewaj coś po polsku. I wtedy kardynał Kroll zaintonował piosenkę Góralu, czy ci nie żal. Szybko ksiądz prymas Wyszyński zaakompaniował mu swoim niskim głosem. Wnet też dołączył się do tej pieśni sam papież. Cała sala biesiadników została wprawiona w zdumienie. Wszyscy mieli świadomość, że zaczynają się zupełnie nowe czasy w Watykanie.
Góralu, czy ci nie żal? Góralu, wracaj do chal. Góralu, czy ci nie żal? Góralu, wracaj do hal. A góral jak dziecko płacze, może już ich nie zobaczę. Góry porzucić trzeba.
nella visita pastorale in Polonia, nella città del, del primate, a Gniezno, Santo Padre si affaccia al balcone dell'arcivescovato, una marea di gente, di folle.
Podczas pielgrzymki do Polski, w mieście Prymasa, w Gnieźnie, Ojciec Święty staje na balkonie w kurii. Morze ludzi, tłumy.
Sempre il cardinale Stefano Wyszyński, il primate.
Przypominam, że prymasem jest kardynał Stefan Wyszyński.
Jako ostatnia deska ratunku, czy rzeczywiście nadal będą mnie słuchać, czy już nie, proponuję, zaśpiewajmy. Góralu. Czy ci nie żal?
Santo Padre, visita pastorale in Giappone, Tokyo.
Ojciec Święty podczas pielgrzymki w Japonii, w Tokio.
Finita la messa, tutto quanto, convenevoli, e pomeriggio all'università, incontro con la gioventù.
Po mszy świętej, po południu, na uniwersytecie, spotkanie z młodzieżą.
Il Santo Padre arriva, l'arcivescovo di Tokio conduce la, questa manifestazione, un momento di silenzio.
Ojciec Święty przyjeżdża, spotkanie prowadzi arcybiskup Tokio. Chwila ciszy.
Non è che stiamo a Varsavia, a Poznan o a Cracovia, no?
A nie byliśmy przecież ani w Warszawie, ani w Poznaniu czy Krakowie.
E questa è stata la cosa bella.
To było piękne, bo zdarzyło się w Tokio.
A Tokyo.
dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku przy Festiwalu Folkloru Ziem Górskich w Zakopanem przyjęliśmy tą pieśń za swoją.
Attenzione alla sua.
Bo górale zawsze gadali, to nie jest góralskie, to takie, tako inno pieśń. Teraz przyjęliśmy ją za góralską pieśń i zaapelowaliśmy też do wszystkich. Niech ona będzie nie biesiadną, ale pieśnią hymniczną, pieśnią, która będą się, będzie nam się kojarzyć właśnie z pożegnaniami tak nam umiłowanego Jana Pawła drugiego.
Hej! Góralu, nie ci nie żal.
Góralu, to
<laughs>
Jak my jechali do e, Rzymu, nakurzyliśmy się trochę papierosów. I tak idę dochodząc do Ojca Świętego, myślę, może prasnę te papierosy. Nie wiem, jak się stało, co my przeradzili z Ojcem Świętym. Króciutko powiedział, co by my byli wierni, godni i pilnowali ojczyzny. Ale pewnie coś i poczuł, bo kiek od Ojca Świętego odeseł, bośkając jeszcze w pierścień, to wysarpało się ze mnie to, że prasnąłem jak papierosy. I przestałem kurzyć od tego czasu.
Penso che il Santo Padre lo conosceva bene quanto lei fumava per fare questa promessa.
Myślę, że papież dobrze wiedział, ile pan palił.
Sa, anche io ho una storia mia personale col Santo Padre in Vaticano.
A wie pan, że ja też przeżyłem podobną historię? Z Ojcem Świętym w Watykanie?
Questa è una storia, ma è uguale.
Naprawdę jest bardzo podobna.
Il Santo Padre martedì mattina di solito era fermo all'interno dell'ufficio per organizzare il lavoro di mercoledì, l'udienza generale.
Wtorkowy poranek. Ojciec Święty zazwyczaj spędzał ten czas w biurze, przygotowując się na środę, na audiencję generalną.
E Don Stanislao mi dice di salire alle, per le undici perché era un'udienza particolare.
Ksiądz Stanisław powiedział, żebym był tam o jedenastej, bo trzeba będzie zrobić zdjęcia.
Ma io mi siedo qui e aspetto.
Przyszedłem, usiadłem tutaj i czekam.
Don Stanislao mi fa dice, ci sono dei problemi tecnici, l'aereo è in ritardo di circa un'ora.
Okazało się, że może się przedłużyć, bo samolot z gośćmi jeszcze nie wylądował.
Sinceramente io tornare in ufficio, risalire su, risalire sotto, dico, io aspetto.
Nie uśmiechało mi się wracać, potem znów wchodzić, więc czekałem dalej.
A un certo momento dico, prendo un'idea, mi alzo, do uno sguardo intorno, è tutto tranquillo,
W pewnej chwili wstałem, rozejrzałem się wokół. Był spokój, wszyscy w pokojach. Podszedłem tutaj,
io mi avvio qui, apro la porta,
otworzyłem drzwi,
apro la finestra, mi guardo e prendo una sigaretta e accendo
potem okno, rozejrzałem się, wyjąłem papierosa i zapaliłem.
e mi metto in questa posizione, in modo
Stałem tak, żeby dym nie wlatywał do środka.
perché il fumo non entrasse dentro.
Nagle zasłona się poruszyła.
In un certo momento io ero così, si muove la tenda, faccio Stasciu, dico, ho capito.
Rzuciłem: Stasiu, rozumiem. Ale to nie był Stasiu, tylko Ojciec Święty.
Non era Stasciu, era il Santo Padre. Io mi già dico, Santo Padre.
Powiedziałem: Ojcze Święty, a on z uśmiechem na ustach spokojny:
Lui con un sorriso tranquillo fa, ti fa male.
tobie to szkodzi.
Esco, faccio le fotografie
Wyszedłem, zrobiłem zdjęcia,
e mi siedo e racconto a Don Stanislao che cosa era successo.
usiadłem i opowiedziałem księdzu Stanisławowi całe zdarzenie.
È stata tutta una risata.
Mieliśmy niezły ubaw.
Ma la cosa più bella, la cosa più bella che circa un mese dopo, una mattina al mio ufficio verso le nove e mezza, viene Monsignor Castel del Coruno, della,
Ale to jeszcze nie koniec. Miesiąc później do mojego biura około dziewiątej trzydzieści przyszedł ksiądz Castel z Rady Papieskiej Cor Unum.
il quale desiderava parlare con me.
Chciał ze mną rozmawiać.
Prendo la mia sigaretta e vado a ricevere Monsignor Castel così.
Wziąłem papierosa i poszedłem sprawdzić, o co chodzi.
E lei fuma, se, se, io fumo, dice,
On do mnie: co pan robi, pan pali? No tak. Naprawdę pan pali?
a lei fuma, dico, Monsignor, se lei dà fastidio io la butto.
Ja na to: no palę. Jak przeszkadza, mogę wyrzucić.
No, lei deve sapere
On: nie trzeba, ale musi pan wiedzieć,
che eravamo a pranzo dal Santo Padre con tutta la congregazione, circa un mese prima, e al finale de, della, del pranzo si parlava di lavoro.
że kiedy miesiąc temu byliśmy z kongregacją na obiedzie u Ojca Świętego i na koniec rozmawialiśmy o pracy,
A un certo momento il Papa tocca la questione dell'obbedienza e umiltà e cita lei.
papież poruszył kwestię posłuszeństwa i pokory. I mówił o Panu. Podawał Pana za wzór.
Guardate Arturo.
Patrzcie na Artura. No i wszyscy patrzą po sobie, o co chodzi z tym Arturo.
Tutti si sono guardati e dicono, guardate Arturo. E il Santo Padre allora ha spiegato il perché di questa frase.
Wtedy wytłumaczył. A, teraz to wszystko jasne.
Bene, bene. <laughs> Adesso Monsignor Castel fa, ma allora lei...
No a pan teraz...
Dico, Monsignor, senta, quello, il Papa è un santuomo, è come il mio papà.
Proszę posłuchać, mówię. Papież jest człowiekiem świętym, jest dla mnie jak ojciec.
Per favore, non dica niente.
Proszę mu więc nic nie mówić.
Eh, io prendo la sigaretta, poi la butto.
Wyrzucam papierosa i taka to była historia z papierosami.
E questa è la storia.